Dobrze, ja witam wszystkich ponownie. Znowu gramy w Hitmana. I jak obiecałem, misja Chinatown, król Chinatown. Tutaj odblokowałem znowu kameleona, także dobrze. I purysta. Także znowu będzie cutscenka, więc ja się uciszę, wiecie.
Musisz zniknąć z ulicy. Agencja zna wszystkie moje kryjówki i będą nas szukali. To najbezpieczniejsze miejsce, jakie znam.
Mogę iść z tobą?
Musisz się schować, a ja się dowiem, co jest grane.
O, czy to pan dzwonił?
Tak.
O, a to pewnie Wiktoria. Chodź, dziecko.
Dziękuję za pomoc. Ta dziewczynka jest ważna. Weź to.
Dobrze się nią zaopiekujemy, synu.
Diana mówiła, że potrzebujesz tego naszyjnika. Nie zgub go.
Wrócisz tutaj?
Będę miał cię na oku.
37,50 za noc. Żadnych imprez.
Halo.
Ptasiek, musimy pogadać.
Dużo się słyszy o twoich dokonaniach. Muszę przyznać, że masz jaja, żeby tak walić swojego pracodawcę. Pewnie potrzebujesz informacji. Jestem skłonny współpracować. Ale w zamian mam prośbę. Słuchasz? Świetnie. Widzisz, mam tu miejscowego knypka, który nazywa siebie królem Chinatown. Ksywa ta jest dość trafna. Chciałbym więc, żeby złożył wypowiedzenie, jeśli rozumiesz, co mam na myśli.
Ten cały król siedzi w pagodzie w centrum miasta, a tam jednostka skorumpowanych glin strzeże go na każdym kroku. Rzadko rozstaję się z tą gromadką, głównie podczas spotkań z dealerem na platformie nad rynkiem. Masz panerską europejską brykę, którą parkuję w pobliskiej alejce. No, to wszystko, co wiem, ziom. Daj znać, jak skończysz, dobra?
Dobra, i wiecie co? Nie wiem, czy jak jednej cutscenki nie ominąłem, czy ona była, jak się kończy tą misję. W każdym razie zobaczę, jak nie, to wam wyjaśnię. Bierzemy butelkę, chociaż ona się pewnie nie przyda. I tak, ta misja będzie już dłuższa o wiele. Na jedną misję przewiduję 2 odcinki lub 3 max, ale ta misja może być dłuższa, dlatego że chcę wam powiedzieć wszystkie możliwe. Chociaż to jakbym na speedrunie to zaczął zrobić, to bym to nawet w jednym skończył. Ale nie, dobra. Nie będę tak, żeby tylko do przodu lecieć. To taka fajna muzyczka będzie. I tutaj to ja nie wiem, jak to będzie, bo tutaj jest dużo dźwięków otoczenia. Może mnie wszystko zagłuszać, ale to kij z tym. O! 1 milimetr w lewo. Nie no, dobra, już się nie wygłupiajmy. Pokażę wam pierwszą i najłatwiejszą możliwość wyeliminowania tego króla. W sumie jedna z najłatwiejszych. Tu jest jeden glina. Na poziomie purystów już jest dwóch i wtedy to już jest problem, żeby tym sposobem to wykonać. Ale załóżmy, że gracie na niższych i tego drugiego nie ma. On sobie po jakimś czasie pójdzie na górze, bo tam są schodki. I tam jest też kilka broni, ale mniejsza z tym. Obezwładni... Wiecie, robimy z nim to, żeby go obezwładnić. I tam są ładunki wybuchowe. Podchodzimy do auta, bo to jest auto tego króla. Włączamy alarm. Rzucamy tam ładunki. A jak on tam podejdzie, to je uzbraja... Wycofujemy się gdzieś tam, uzbrajamy je i to wybucha i on ginie. I to jest jedna z łatwiejszych sposobów. Wykonajmy jeden cel misji, żeby go znaleźć oczywiście. Tutaj mam na przykład, widzicie, znajdź króla Chinatown. Już go znalazłem, bo trochę tutaj podszedłem. Bo na niższych poziomach byśmy tu podszedli, byłaby muzyczka, by się pokazało, wykonano cel, znajdź króla Chinatown, ale że gramy na puryście, już tego nie ma, prawda? Pokażę wam drugą możliwość. Można tylko szybszym tempem chodzić, biegać się nie da. On sobie po pewnym czasie pójdzie siku i on stanie akurat. I ten sposób jest... Tym sposobem można sobie łatwo nabić... Jak to się nazywa? Cichy zabójca. On pójdzie tam siku, strzelimy w tomu, to spadnie na łeb i dostaniemy 130 tysięcy punktów tylko za jeden strzał. Druga możliwość to taka, iż on sobie tu stanie, my go popchamy, ale to jest najbardziej ryzykowne dlatego, bo ten policjant zawsze Zawsze się... No bo zobaczy, że my go zepchamy, nie? I nie ma na to rady. Po prostu zawsze to zobaczy. Chyba żebyśmy najpierw jakoś tam butelkę, ale to nie wiem. W każdym razie 99%, że nas zobaczy. Tu jest ten król, prawda? On tutaj sobie chodzi i je tą rybkę, prawda? Je sobie to. I my to możemy zatruć, tak? Możemy to zatruć. Ale żeby to zatruć, musimy się udać tutaj. Zawsze mam problem, żeby to znaleźć, ludzie. I tutaj jest taka ryba. Tak? Babka tutaj strzeże ryby fu, czy jakoś tak. Jak my ją weźmiemy, możemy zatruć to jedzenie. Musimy uważać, żeby nas nie zobaczyła i ten glina, co się tu kręci. I to jest jedna z kolejnych możliwości. Tu jest jeszcze siekierka, możemy rzucić w niego czy coś. To jest kolejna możliwość, ale ja jej nie biorę. Kolejna możliwość to... Tylko tam widzicie, teraz jest drugi glina. I teraz na puryście ja nie mam pomysłu, jak to przejść, widzicie? Druga możliwość jest taka i myślę, że my z niej skorzystamy, bo tam jest dom dealera, który mu daje narkotyki i to ja tam zaraz pójdę, jak się uda i wam wszystko wytłumaczę. Druga możliwość to jest taka, żeby on sobie tutaj czasem przychodzi zapalić zioło. My go tutaj unieszkodliwimy i zabierzemy mu strój. Tu są narkotyki tego króla. I mi się wydaje, że tutaj to będzie jedna z lepszych możliwości, bo są najmniejsze szanse, a przypominam, że nie mam punktów kontrolnych, więc jak na przykład pod koniec misji się skuję, to muszę od początku zaczynać. Chociaż tak naprawdę nie, bo mogę to jeszcze wtedy na milion sposobów, na przykład uciec wrogowi, zabić go itp., wiecie. Ale ja się staram tak, żeby w ogóle nie wiedzieli o moim istnieniu, prawda? Tylko on chyba najpierw też do niego idzie, a potem dopiero... Wiecie co? Ja chyba po prostu przerwę nagrywanie, bo ja nie wiem, kiedy on przyjdzie tak naprawdę. Tam mamy nasz cel. Możemy z 5 minut czekać, zanim on tutaj podejdzie. Jeszcze kolejna możliwość to pójście tam na górę. O tam i tam jest snajperka. Tak, tam jest snajperka. Ale ja to wszystkie plusy i minusy tej gry wymieniam, bo z snajperką też się tutaj wiąże bardzo poważny problem. Plus Sniper Challenge Hitman. Bardzo poważny problem się tu wiąże, ale to wszystko wymienię pod koniec, jak skończę serię, tak? I cholera, widzicie, nie wiem za bardzo co robić, bo sobie tak mogę czekać. Czekać i czekać. O, jeszcze trzeci policjant tam jest, widzicie wy to? O lol, ten dealer już idzie.
Czyli widzicie, ja się spóźniłem. Jakoś tutaj tam zeszedł, jak ja nie patrzałem. Więc ja nie będę ryzykował, że mnie złapią, tylko po prostu ja przerwę nagrywanie. Chociaż może, wiecie co, jeszcze nie będę przerywał. Bo on tam poszedł siku, zjeść tą rybkę, wiecie. A rybę jest też łatwo zatruć na poziomie trudnym. To jest też łatwe, ale na puryście to tam już jest dwie gliny tam przy tej rybie stoją i to już jest awykonalne tak naprawdę. Chyba że jak mamy może strój kramarza, to możemy go zatruć. Także nawet jak nas widzą, to nic nie robią. Ale nie gwarantuję wam tego. Tam na biurku też leżą dowody jedne, jak chcecie ukończyć wyzwanie. Już mi lekko tchu brakuje, ludzie. 60 minut już. Tak, tamte odcinki mają po 30 minut. Tak. Cholera, trochę żałuję, że ten nas złapał. Znaczy w sensie, że nie zdążyliśmy. O! I oni teraz idą do jego mieszkania, tak? I ja bardzo zlamiłem, że tego ten... Więc ja wznowię nagrywanie, jak to wszystko poukańczę. Także ZW.